No dobra.
Tak się trzyma, ja nie tak łapię od razu.
Teraz mnie będziesz stresował, tak? <laughs>
No tak, no bo łapiesz to tak posłuchaj. No to jak tu ktoś tak złapał, to powiedział odejdź. To musi mieć drugiego tylko trzyma.
Teraz mnie będzie stresował, nie powiem nic. No tak, w sumie jakby nie patrzeć, to wiesz, mogłam cię tylko pooglądać w telewizji. Teraz mam zaszczyt siedzieć koło ciebie. No tak, będę czerwona jak twoja koszulka. Tak jak obiecywałam, to słowa dotrzymaj. 3 minuty i mnie nie ma. Co mnie zainteresowało, że twój brat muzyka, a ty, jakby nie patrzeć, walka.
To ostatnio mamy Tak, akurat muzyka to jest jego dziedzina, a moja było podnoszenie ciężarów, no a teraz tak zwane mordobicie, brutalnie mówiąc.
Chcesz podnieść? <laughs>
Jeszcze raz.
Nie no, żartowałam.
Nie wiem, czy siebie
Nie, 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 ja sobie żartowałam.
To znaczy ja mam kogo podnosić, ale no wiesz, to dwie bułeczki mniej i damy radę.
Aha, no dobra, powiedz mi, bo tak wiemy, jaki jesteś rocznik i wiemy też, którego dnia się urodziłeś miesiąca. Zaskoczyłam cię? Jako kobieta?
No dobrze, no to skoro wiesz, kiedy się urodziłem, to słucham. Proszę. O.
Chcesz mnie zaskoczyć? <laughs> 7 luty, 77 rocznik.
No dobrze, no tym razem ci się udało. Odrobiłaś lekcję.
O! No chyba sobie zaraz ze mnie żartujesz, no. No w sumie po części, no tak.
Jedziemy dalej.
<laughs> No dobra, powiedz mi, często tak latasz po klubach?
Bardzo rzadko, parę lat temu było tego dosyć dużo, ale teraz sporadycznie, czasami gdzieś jak chwilę czasu złapę do klubów z bratem, gdzieś tam wyjedziemy, ale jest tego bardzo mało, z braku czasu może już się nie chce trochę też.
No słowem masz napięty grafik życiowy.
No napięty ten grafik jest, nie da się tego ukryć, no jest tego sporo wszystkiego, jak nie treningi, to wyjazdy, jak nie wyjazdy, to praca, obowiązki, no ale czasami można gdzieś wyskoczyć do jakiegoś klubu, co prawda rzadko, ale zdarza się.
No dobra, ale powiedz mi, to jest relaks dla ciebie, tak? Wyskoczyć gdzieś do klubu?
Dla mnie wyskoczenie do klubu po części można nazwać to relaksem, spotkanie z młodymi chłopakami. No i niech zobaczą, na czym polega to całe też dźwiganie, które ja robiłem przez 20 lat. Nie jest to takie proste. W moich rękach wydaje się, że to wszystko jest takie proste, ale w rzeczywistości mają okazję przekonać się, że to nie jest takie proste i takie lekkie.
Widać, <laughs> widać, jakby nie patrzeć. Ja oczywiście dziękuję za poświęcony czas, bo jakby nie patrzeć, czas jest cenny.
No, jak to mówią, czas jest cenny, no i 3 minuty wykorzystałaś.
To ja dziękuję bardzo.
Dziękuję.